Jesteśmy w Muzeum Fabryki, w sali wystawowej. Niestety jesteśmy zamknięci. Sytuacja zmusiła nas do podjęcia nowego wyzwania. Są plusy i minusy takich sytuacji. My wykorzystujemy, co tylko się da. Zaproponowaliśmy artystom łódzkim zrzeszonym w Związku Polskich Artystów Plastyków specjalną wystawę. Nazwaliśmy ją Exhibition Slow. Slow, bo wolno, slow, bo w długim czasie. Wystawa będzie w jednym miejscu, ale w długim czasie. Będzie to wystawa zbiorowa, w której weźmie udział 18 artystów. Będzie to wystawa, która będzie w 9 odsłonach. Na tych samych ścianach, w tej samej przestrzeni artyści będą aranżować swoje wystawy. Oddajemy duetom artystów 3 ściany. To jest ściana druga. Będą tutaj aranżować swoje prace, swoje wystawy. My będziemy je fotografować w taki sam sposób, w tych samych ujęciach filmowych i fotograficznych. Będziemy je umieszczać w internecie. W ten sposób powstanie wystawa, która będzie się co 2 tygodnie powiększać, bowiem co 2 tygodnie będziemy zmieniać wystawy. Pierwszą wystawę zaplanowaliśmy 20 kwietnia i od 20 kwietnia dokładnie co 2 tygodnie będziemy zapraszać Państwa na zwiedzanie. Zwiedzanie wirtualne, a jeżeli będzie taka możliwość, to zaprosimy Państwa na otwarcie u nas w realu. Zawsze we wtorki, co 2 tygodnie o godzinie 18:30. Zapraszamy.